Kurczę, pieczony Franek, ja byłem pierwszy tutaj przy tym, przy tym prysznicu.
Nie, nie. Nie, teraz leci najlepsze.
Franek, ja muszę się umyć po, po basenie przecież, przecież jestem cały z chloru, no.
Ale ja teraz muszę, bo leci cieplutka, najlepsze leci, najlepsze leci.
Tata, no powiedz mu coś, no.
Ja więcej na główkę skakałem.
Ej, czekajcie, czekajcie, wyłączamy wodę. Co to za zachowanie w ogóle?
Ja jestem pierwszy.
Co to za zachowanie? Spokojnie, wszyscy, wszyscy zdążą się. Wody nie zabraknie, dzieci, wody nie zabraknie. Słuchajcie, jesteście gotowi na super ek, ekstra, ekskluzywne zawody Nie wybierz złego basenu?
Tak, jesteśmy gotowi.
A ty, ty je zrobiłeś? Ty, ty zrobiłeś nam te zawody?
Tak, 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 słuchajcie, e, i to jest też powiązane z naszymi widzami. Teraz ogólnie możecie wejść sobie na dany, e, dan, daną skocznię danego basenu. Ja tutaj rozkładam, e, rozkładam tutaj laptop i słuchajcie, na tym to polega, że siadam, czytam komentarze i jaką ja bym odpowiedź dał e, na dany, na, na dane pytanie.
Dobra.
Kto będzie bliżej, e, ten, ten, ten wygrywa i nie wskakuje do basenu, a przegrany wskakuje
Mhm.
O ja cię,
do basenu.
Ha, Franek przegra, Franek przegra.
o ja cię kręcę.
Ha, ha, ha.
Lakuś przegra. No.
Uwaga, uwaga, e, czytam komentarz. O, od tutaj e, e, Antek napisał.
Ja już wiem.
Jak już wiesz, przecież ja nawet zadania, pytania nie zadałem.
Bo zapomniałem, no sorki, tata. To dokończ.
<laughs> No dobra, e, słuchajcie. Antek napisał tak. E, czy nagrywasz e, i oglądasz filmy e, na laptopie, czy na komputerze, czy na telefonie?
O ja cię kręcę do...
Też możecie odpowiedzieć teraz na to pytanie. Oglądacie na telefonie, czy na komputerze ten film? No, napiszcie w komentarzach.
Franek, Franek, wiesz?
O ja cię kręcę. No i chyba odpowiadam.
Franek, wiesz?
Mi się wydaje, tata, że my w domu mamy komp, bo mamy komputer i laptop. Mi się wydaje, że na komputerze to wszystko robić, bo jest ci wygodniej.
Dobrze, uhu! Dobra, Franek skacze do basenu. Skoczy do...
Skoczył do basenu z kiślem.
Wow.
Co? Jak tam w kisie?
Kisiel, to jest, to jest kisiel, cytrynowy kisiel, ale dobry w diece. Ale pyszny.
Dobra, słuchajcie, koniec zawodów. Ja ogólnie wchodzę do, e, wchodzę do sklepu, e, do właśnie sklepu z okularami i e, właśnie sprzętami pływackimi, bo idziemy na basen, dzieci. Idziemy na basen. Ja poproszę tak, okulary, sprzęt tutaj do pływania.
Y, okulary do pływania, super, tak, mhm. Bardzo, bardzo dobry wybór. Tutaj jeszcze ciasteczka można sobie wziąć i pro zapraszam do kasy, jak pan sobie wybrał wszystko.
O, ciasteczka. Tak, ciasteczka, dobra, no to ja poproszę już to wszystko, bo ja się spieszę, zaraz zawody mam. E, Na basen idę pływać w konkursie olimpijskim. Chwila, wypłacę jeszcze pieniążki. O!
Dobra, dobra.
Słuchajcie, patrzcie, kliknęliście łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, to już teraz wypłacam, e, wypłacam normalnie z banku na to pieniądze. Czekajcie, zobaczymy, ile tutaj się sypie pieniędzy. No, ty dosyć sporo, dzięki. Jeśli chcecie, żebyśmy mieli więcej pieniążków, to kliknijcie teraz łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Tym samym dołączacie do Laki Team super drużyny. Dobra, to ja będę już miał pieniążki, to ja biorę i uciekam. Dziękuję.
O, dziękuję, dziękuję bardzo.
Tata, tata, bip,
Do, do widzenia.
Do widzenia.
bip, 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 musimy jechać. Zaraz masz zawody.
I... Jedziemy, jedziemy na zawody pływackie, jedziemy na zawody pływackie. E, Lakuś gdzie? Na, pa- na pace jest? Lakuś na pace jest, dobra.
Tak, tak, jest, jest na pacy, tam już poszedł spać. Dobra.
Jedziemy teraz szybko na zawody.
I co? Ty, ogólnie ja płetwów nie kupiłem, płetw i, i maski do nurkowania, bo to chyba nie można, nie?
Nie no. To jest niedozwolone, tak nie wolno, tato. Nie wolno w płetwach, tam normalnie trzeba samemu.
A, no właśnie, bo, bo to są pro, poważne zawody olimpijskie, ja tak słyszałem.
No, dobra, ja tutaj idę zobaczyć, czy tutaj ktoś jest już.
Ja już się rozgrzeję, pobiegam sobie truchcikiem. Ej, trzymajcie za mnie kciuki, będę brał udział w zawodach, dobra? Tutaj rozgrzewka, rozgrzewka, rękami pomacham. Gdzie są przybie- przebieralnie?
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Czy, to, czy pan jest naszym uczestnikiem? Witamy. Tam już drugi od brzegu jest pana, pana narożnik. Może się pan przygotować.
Tak. To ja się przebieram w kąpielówki, slipy do pływania, w czepek i proszę pana, wygrywam te zawody. A co to?
Tak, tak.
Co to, kibice?
Tak, to są nasze słonie, to takie olimpijskie słonie, wie pan.
<laughs> Dobrze, dobra.
Muszą być. Tylko proszę pamiętać, że płetwy są niedozwolone.
No dobrze, przy- ubieram się.
Okej, dobra. Tu trzeba za, za, <laughs> zamontować płetwy.
Ty.
Y, tutaj jakieś do, do oddychania.
Maskę do nurkowania nawet ma.
Y, spodenki do szybkiego pływania i wygram cały ten ko- y, konkurs. Oj, muszę, muszę lecieć chyba, bo tutaj ktoś przyszedł.
Ej, nie można płetw używać. Ej, ja słyszałem w zawodach, że nie można płetw używać.
Y,
Czekaj, ja cię teraz ja przebiorę. Ty.
ale ja mam, ja nie mam płetw, jak co. Dobra, siemanko, widzimy się na starcie.
Zapraszam na start.
Co? Widzieliście? Dobra, ja się przebieram tutaj w te, w te slipy, co ogólnie kupiłem. Już zawody są?
Z- Zapraszam na start.
Startujemy, bierzemy, y, ty bierzesz pierwszy tor, ja drugi, mówiłem, mówiło, no było mówione, że ja drugi.
No dobra.
No dobrze, to co?
I uwaga, trzy, gotowi do startu
Dwa.
A proszę
Minecraft.
Start.
sędzio, a ja zapomniałem powiedzieć, że on ma... On, on, on będzie oszukiwać w płetwach. Ej!
Płyńcie, płyńcie, dawajcie, kto będzie pierwszy?
Ej!
Kto pierwszy?
I idziecie równo głowę w głowę.
Ej, widzieliście? Widzieliście? On, on, pod, on pod spodem normalnie, e, pł- zamiast płynąć do przodu, to on... O, pod spodem tutaj. Nie wyprzedzisz mnie!
Uwaga, głowa w głowę idziecie.
Nie wyprzedzisz mnie!
Kto będzie pierwszy na mecie? Kto będzie pierwszy na mecie? I...
O...
Nawet nie widać ich, bo są tak głęboko pod wodą.
Chyba pomy- pomyliłem tor, ale...
Ej!
Ale jak to? Co się stało?
Ej, nie! Proszę pana, panie sędzio, on ma płetwy do nurkowania i maskę do nurkowania.
Jak? Jakie...
Proszę mi je pokazać, proszę mi je pokazać.
Ale no ja nic nie mam, no.
No nie widzi pan? Założył!
No.
O nie, niestety płetwy były niedozwolone. Był remis, ale wygrywa za to pan Laki.
Oj.
Wow, jest!
No nie, no nie.
Dobra.
Dzięki Laki Team, że, że jesteście ze mną w drużynie, ale super!
Proszę teraz posłuchać. Pan wygrał pierwszy etap zawodów. Drugi etap zawodów będzie na basenie lawowym. Będzie pan pływać w lawie.
Ty, co to jest?
Tak, tutaj będzie pan brał udział. Musi pan wygrać i wtedy pan dostanie się do tego konkursu.
No dobrze, a z kim będę brał udział?
Będzie pan brał udział z najlepszym mistrzem.
Ja już ogólnie się przygotowuję. Co to jest? Ej, ja tego toru nie zajmuję, bo tutaj, tutaj ktoś... Co to jest? Ej! O nie, on... on... Gotowi? Startu? Start! O!
Uuu. Płyniemy, tak.
Ty! Płyniemy w lawie. Ej! Jak podskoczył wysoko jak ryba. O!
Gdzie ja płynę? Ja nic nie widzę. Płynę tutaj.
Mam cię, zjem cię, mam cię, zjem cię.
Ej, tu jakaś ryba, jakiś rekin. Muszę wygrać.
Teraz do mojej pułapki, wskakujesz do mojej pułapki, łapię cię w pułapkę.
Ej, ej, muszę wygrać. Jaka pułapka? Ej, co to za pułapka? Ej, ta ryba...
Przywiązany i teraz nie wyjdziesz, teraz wygra, wygra ktoś inny.
Co to za hałasy tam u góry? Słyszałem jakieś hałasy. Co to za trzaski? O nie, ja muszę się stąd wydostać, ja muszę wygrać te zawody. Ej, ta ryba mnie utrudnia. To jest nieprawda. Dobra, teraz może, może sędzia nie widzi?
O! Brawo! Brawo! Wygrał pan! Wygrał pan! Tamta osoba niestety się poddała, nie dała rady wygrać pływania w basenie. Tutaj panu e, dajemy złotą statuetkę i zostaje pan przetransportowany od razu na najlepsze zawody. Najlepsze zawody, nie wybierz złego basenu.
Nie wybierz tego basenu. Dzięki! Ale super, dzięki wszystkim za wzięcie udziału. Co to jest tamto? Jakie duże, czarne, wow. Nie wybierz złego basenu, czyli to tak to wygląda. I tu się wybiera baseny. O, sprytne. Patrzcie, mamy trzy baseny do wyboru. No dobra, ja już mogę wziąć udział w tym.
Tak, proszę posłuchać. Teraz m- musi pan wybrać, nie może pan wybrać złego basenu, musi pan wybrać ten dobry. Jeśli wpadnie pan do złego basenu, przytrafią się panu złe rzeczy, ale ma pan pomoce, które może pan wykorzystać, koła ratunkowe. Jest to y, zbrojka liściasta, jest to grape, którym może się pan wspinać i jest to sama ręka Thanosa.
Wow, ręka Thanosa, ale super. No dobra, to co, już mogę lasować te baseny?
Tak, proszę bardzo, może pan losować.
Który to basen? Ej!
Zaczyna się losowanie. Proszę wybrać, do którego pan wskakuje i zaraz płachta zniknie.
O ja, ale tutaj w ogóle jakie to jest, to jest ciężkie, no dobra, ale dobra, postanawiam, wybiorę ten. Ej, chyba, chyba ten, co widzowie? Ten, ten wybieramy, dobra, skaczemy. Uwaga, zobaczymy, co tu będzie. Dobra, proszę pana, jestem gotowy.
Proszę bardzo, może pan skakać.
I start!
Undo.
Wow, co to się stało? Wybrałem lawa! Wybrałem lawa, gdzie ja jestem? Co ja mam, mam teraz do wyboru jakieś koła ratunkowe, tak? Co mnie może uratować w tym przypadku i w ogóle co tu jest? Tu nic chyba... Tu nic chyba złego nie jest.
Niestety wybrał pan basen lawowy, najgorszy z możliwych. Musi pan pokonać rybę. W nagrodę dostaje pan rękę Thanosa.
Ej, ale ja widziałem już tą rybę. Ta ryba ogólnie utrudniała mi zawody w, w wyścigach tych.
Ale teraz jeszcze bardziej ci będę utrudniał, żebyś nie wygrał tego wyścigu.
Poradź sobie sam, ja stąd zmywam się.
Ja cię, jak ja mam sobie sam poradzić? No nie. Wow.
A, masz ty rybo! A, masz! Dobra, jakoś, jakoś się poradzimy, jakoś poradzimy z tobą. Czekaj, tylko musimy gdzieś tylko przepłynąć. Na jaki moment przepłynąć? O, ty, rybo, ty...
O!
Ty! Zmiażdżyłem ją. Ale śmiesznie, widzieliście? Ty.
Gratulacje! Udało się panu przejść do drugiej rundy. W drugiej rundy jeszcze raz pan będzie musiał e, wybrać odpowiedni basen, a dopiero w czwartej rundzie już się pojawi basen diamentowy. Jeśli pan do niego trafi, wygra pan tysiące diamentów.
Basen diamentowy?
Gratulacje tutaj.
No dobra, ja tutaj się zakręcę, teraz nie będę wiedzieć, który basen wylosow- wylosuję.
Tutaj na zachętę, proszę bardzo. I teraz uwaga, proszę poszukać. Wiadomo, najlepszy jest basen, basen wodny, który pan teraz wybierze.
Hmm. No dobra. Ja ogólnie wybieram z widzami, żeby kliknęli łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, bo muszą dołączyć do Laki Team, bo wtedy jesteśmy razem wielką drużyną. Skaczę! Uwaga, skaczę! I skaczę! O! O! Ej! Jestem, wylądowałem w wodnym basenie, co się dzieje? Ej! Coś tu spada! Ej! Łapeczki w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, ile, ile w ogóle pieniędzy tutaj jest? To jest chyba zawody, nurkujemy po pieniądze. Dobra, dobra. Ile tutaj pieniążków jest? Co tutaj się dzieje? Jabłka złote i to wszystko. Czy będziemy widzowie bogaci? Kto chce ogólnie... Yy, o nie, kto chce ogólnie, żeby, żeby te pieniążki ode mnie i, i te, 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 yy, te jabłka jak na serwer wbijecie.
Gratulacje.
No napiszcie w komentarzach, kto chce jak na serwer wbijecie, to wtedy może wam dam te takie przedmioty od razu dobre. Co to jest?
Gratulacje.
Wygrałem?
Udało się panu wygrać drugą rundę. Trafi pan do dobrego raz basenu. Teraz czeka na pana trzecia runda.
Wybrałem, to będzie ten. I uwaga, skaczę. Trzy, dwa, a co jak to samo wylosuję?
Proszę bardzo. No to znowu pan wygra dużą ilość pieniędzy i pieniądze są dla pana.
No dobra, to trzy, dwa i start. Skaczę, uwaga, teraz. Ty, czarny, czarny, ty. O kurczę, ale tutaj smoła. Smoła tutaj jest, ogólnie obsiadła moje ciało. Jak, jak ogólnie jakiś olej, jakiś, jakimś oleju jestem czarnym. Ej, wow, co tu się dzieje? Gdzie jestem?
No, niestety pan wybrał jeden z najgorszych możliwych wyborów. Tutaj musi pan swobodnie opaść na dół, nie trafiając na żaden kawałek, bo niestety...
Czekaj, jak pan poczeka, muszę się zastanowić, jakie koło ratunkowe muszę tu wziąć, czyli muszę spaść na dół, tak?
Tak, musi pan spaść.
Co wybierzemy, słuchajcie, co wybierzemy? Rękawice Thanosa? Nie. Co tam jeszcze mieliśmy do wyboru, proszę pana?
Y, liście, y, zbrojka liściasta i grape.
Grape, mm. To wybierzemy liście.
Dobrze, tutaj proszę panu, dałem już panu liście, wszystkie możliwe i niech pan sobie poradzi. Wyjście jest tam w specjalnym pomieszczeniu.
Tam jakiś kucyk pony chyba lata. Jak śmiesznie.
No on jest takim dodatkowym utrudnieniem.
Wow, ale śmiesznie. <laughs> Ale śmiesznie, dobra. Uwaga, skaczemy i musimy umieć te, przedmi- prze, te przeszkody. Mamy zbrojkę lisiastą, to wydaje mi się, że, że powinno to wszystko dobrze pójść. Wow, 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 wow. Nie mam nad tym kontroli, lecę. Ej, ej, ty zwierzaczku, ty zwierzaczku. Ej, czy... Co tam było? Czemu tam też... Tam był jakiś blok stone'owy. O, wow, omijam wszystkie w ogóle przeszkody. Omijam wszystkie przeszkody, a ten się cieszy. Jak się cieszy ogólnie. <laughs>
Wyjście jest, wyjście jest w połowie, w połowie tego, tego budynku, tego cylindra.
A co ty się tak cieszysz?
Musisz iść do góry.
Co się tak cieszysz?
Bo jestem kucykiem pony, ja jestem bardzo wesołym konikiem.
Wyjście do góry, jest tutaj strzałka, ale gdzie? Gdzie u góry jest? To co, ja mam wykorzystać kolejne koło ratunkowe?
Musisz, musisz użyć grejpa. Tak, musisz użyć grejpa i wznosić się do samej góry.
O, tutaj leży coś.
No właśnie, tak. Dostałeś od, od nas prezencik, takie ułatwienie i tam do tego stołna musisz się dostać.
Ty, a ja tutaj nic nie widzę, bo tutaj <laughs> chmury mi... Ten, dobra. Ja, ale fart!
Masz chmurę?
Ja w ogóle trafiłem przez chmury. Dobra, w którym, w którym miejscu mam tu lecieć?
Uahaha. Tutaj, tutaj blisko, bliziutko, bliziutko już.
Wow, wow, dobra.
Uahaha.
Czekajcie.
Zapraszam, zapraszam do wyjścia tutaj.
Teraz tylko, żeby trafić w tym kierunku.
No i przeszedł pan kolejny etap. Brawo! Uhu!
I w tym kierunku. I tu, i w tym kierunku. Kolejny etap, czyli co? Nie wybierz tego basenu, a wybrałem dobry basen.
Mhm. Przeszedłeś, poradziłeś sobie z tymi trudnościami, które przygotowaliśmy dla ciebie.
Ja, ale super, koniku, kucyku pony. Y, moje, moje, moje w ogóle dziewczyny wid, Wicki y, bardzo lubią kucyki pony i Barbie.
Naprawdę, to proszę je tu przysłać.
No, może zaprosimy kiedyś na serwa.
Na pewno im się spodoba.
Kiedyś zaprosimy może na serwa i dziewczyny, i chłopaków. Ej, gdzie jestem? Co tu się święci? Halo, halo? Nie wybierz tego basenu? Czy, czy to już jest... Czy to już jest... Wow, zmienił się kolor, widziałem tam jakiś inny. Co tu się dzieje? Co to, jakieś nowe zasady są wprowadzane?
Uwaga! Teraz pojawił się basen diamentowy. Już jest czwarta runda. Jeśli pan do niego trafi, to już wygrywa pan całe zawody. Ale też jest basen z wodą kanalizacyjną, z takimi glutami, do którego pan też może trafić. Pan teraz odpowiednio wybrać.
Z wodą kanalizacyjną? Proszę pana, czy pan chce, żebym ja się kąpał w ściekach?
No nie, no to już zależy od pana i od pana widzów, jak wybierzecie.
Czemu ja spadłem na dół?
A nie wiem, co się stało.
Dobra, to proszę pana, proszę, ja już ogólnie wybrałem. Trzy, dwa, jeden, skaczę!
Ten? Wow!
Mam zieloną zbrojkę i do zielonego wskakuję. Ej, jaka magiczna woda w ogóle, woda ściekowa.
Gdzie ja jestem? Co tu się dzieje? Zamknęli mnie gdzieś. Ej, czy tak miało być? Czy tak wygląda, czy tak ogólnie się traktuje zwycięzców? Że się zamyka ich w jakimś pomieszczeniu?
Proszę posłuchać.
Co pan w ogóle sobie myśli?
Trafił pan do najgorszego basenu, do basenu glutowego, kanalizacyjnego. Teraz tutaj pan musi przejść labirynt, ale musi pan go przejść dość szybko, bo zaraz zacznie się pojawiać poziom wody, a dokładnie za trzy, dwa, jeden.
Jaki... O nie!
Źle pan poszedł.
O nie! Jakie dziwne dźwięki!
No.
Proszę pana, czy to się będzie zwiększyło?
Poziom wody się zaczyna podnosić.
To się będzie zwiększało?
Tak.
O nie!
Tak. To się będzie zwiększało.
To ja muszę...
Musi się pan śpieszyć.
To ja muszę grape'em się podciągać, proszę pana, bo, bo ja inaczej nie dam rady.
Dość szybko. Tak. No widzi pan. I za dokładnie tutaj tędy najlepiej jakby pan poszedł, bo doradzę panu, że tam niestety nic nie ma.
Dobra, szybko, to muszę się spieszyć, bo jak, ja, jak tu się wzrośnie tempo...
Uwaga. Za trzy, dwa, jeden, zero.
O!
Poziom wody się zwiększył.
O nie! Proszę pana, to zaraz ogólnie...
Za pięć, cztery, teraz się zwiększa poziom kolejny raz.
O, o nie!
Musi pan dać radę i dał pan radę przed najwyższym poziomem, widzi pan?
O. Zwiększył się najwyższy poziom, nie udało mi się! Przecież jak ja bym tam został w tym labiryncie, to ja bym nie wypłynął przecież! Bo tutaj coś, coś, jakieś niewidzialne bloki są, barier bloki są, ale super, udało mi się wygrać.
No. Tutaj ma pan wyjście. Wow, gratulacje. I teraz, może teraz się uda panu w końcu trafić do diamentowego basenu.
No dobra, to wybieram, proszę pana, te... Wow, co to się zmieniło? Zmieniło się w diamenty, co to jest? Proszę pana, gdzie ja jestem?
Wow, naprawdę wybrał pan najlepszy diamentowy, woohoo, najlepszy diamentowy w piątej rundzie basen. Gratulacje, te wszystkie diamenty należą do pana.
Co pan wygra? Czyli to jest... Co pan mówi? Serio? Tyle diamentów flaku, zobacz co wygrałem, widziałeś?
Woohoo! Gratulacje, udało się panu wybrać najlepszy basen spośród wszystkich. Pokonał pan, pan wszystkie przeciwności losu. Jest pan jedynym na świecie zwycięzcą. Nie, w nie wybierz złego basenu.
Jo!
Ale super, tata, ty to jesteś mistrzem. Ale super, przecież, kurczę, fajnie mieć takiego tatę.
Fajnie, co? Zobaczcie ogólnie, co ja potrafię robić teraz, widzicie? Normalnie ten grape się
No.
Wow!
przyciąga, bo zostawiłem go w paru różnych miejscach i zobaczcie, tak sobie latam.
O jacie! No niemożliwe, gratulacje. To teraz no niech pan się pochwali. Co pan zrobi za te, za taką ogromną ilość diamentów?
Wszystko oddam widzom, jak przyjdą na serwer, odwiedzą nas, koleżanki i koledzy. E, no i ogólnie to e, dla mojej rodzinki kupię im nowy dom. Lakusiu, co chcesz ogólnie, żebym ci kupił?
I najnowszego P S-a, Minecrafta, i, no i dużo innych rzeczy. Kupisz mi?
Kupię ci, a zobacz w ogóle, weź kilof i zacznijmy kopać. Zobacz ile tutaj tych, tych bloków diamentowych. Przecież to nawet w kopalni się nie zdarza takie rzeczy.
No trzymaj, patrz, kopiemy.
Kopiemy, bo to ogólnie to jest żyłka złota. Y, możemy ogólnie w krótkim czasie naprawdę bardzo dużo diaksów zdobyć, a u nas na serwerze tak, tak, tak łatwo nie można zdobyć tych diamentów, co nie?
No. No, no, no ja wiem o tym właśnie i, i no to bierz jak najwięcej, ja już mam prawie staka.
Staka masz?
Staka, staka diamentów, no.
Ja cię, ocie staka, ja cię kręcę. Ty, ogólnie to będziemy najbogatszymi ludźmi chyba na tym serwerze, tak mi się wydaje.
<laughs> No, oprócz dużego, bo duży to jest duży, nie? I on też dużo pieniędzy ma.
A, nie dość, że dużo, to dużo wydaje i dużo ma.
No.
A wyobraź sobie, ile on wydaje pieniążków na jedzenie.
O, to ten to dopiero ma. Fuh. Ani nie, nie chcę myśleć o tym.
Od groma jeszcze więcej. No, a super, i Laki Team podobało wam się, ale super mega zawody, tak mi się podobało, że się zabawiłem z wami.
Uhu!
Przesympatycznie, juhu! Frania nawet przyszła do nas, nas poż- się z nami pożegnać. Frania, już kończę odcinek, pożegnaj się.
O ja cię, znowu na koniec przyszłam. No żegnam się z wami widzami, całuski i bądźcie czujni, uhu!
Woohoo! I bądźcie w Laki Team, i łapeczka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem i uwaga, wiecie ogólnie co ja Franiu wygrałem dzisiaj?
Uhu! Tak.
Dam, po, po, da, damy trochę y, synku, co Frani?
Co wy, co wygrałeś?
Ta, dawaj, dawaj, no, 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 tak. Mnóstwo daj.
Dobra, dobra. Uwaga, trzy, dwa, start!
A, raz.
Łatego!
Jej!
Padający deszcz, champagne shower, diamentowy champagne shower.
O ja cię kręcę! Tak! Ja to biorę!
Uhu.
O ja cię kręcę, gdzie to wygrałeś? Dlatego wygrałeś! O ja!
Rzadko się zdarza, że mamy tyle diamentów, co?
No, ale dużo! To co, jedziemy gdzieś na jakieś wakacje, może jakieś Malediwy albo kotlety?
Vacation, vacation, e, animation, tak! Jedziemy na wakacje, wsi wsiadamy, wsiadamy do, tutaj do furki, okej, i jedziemy, woohoo!
Łatego, tak! Dawaj driftem, woo!
Dawaj driftem, mamusia mówi. Dawaj po grandera z szejkiem
<laughs>
Dokładnie, woo!
krówkowym.
Lecimy! Za diamenty.
Za diamenty.